Siema, przed zaczęciem tego odcinka chciałbym was zachęcić do zadania mi pytania. Będę robił Q&A. Następny tydzień, to jest ostatni tydzień do zadawania mi pytań. No chyba że nikt mi nie zada, chociaż na razie mam już jedno. Co się cieszę, że w ogóle ktoś mi zadał pytania. Więc ja już wam tu nie przerywam, dajcie jakieś pytanko, jeśli macie do mnie oczywiście jakieś. No i co? <clears throat> Lećcie oglądać dalej odcinek. Siema, tutaj ja. I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Survivala. Mam 100 subów, więc można o czym gadać. Jest to bariera, którą wbiłem prawie już 5 lat. Czy już wbiłem. Gdzie swoją drogą <clears throat> zaraz się noc robi, a my łóżka chyba nie mamy, jak dobrze kojarzę. Wełny mam dwie. Będę chciał zrobić tu farmę owiec. Możliwe, że na dzisiejszym odcinku to ogarniemy. Chociaż ja bym poszedł sobie i tak chyba do kopalni. Co my tu mamy? Tu się to przetapia, tu się to przetapia. Zróbmy to tak. I wydaje mi się, że jest imo git. Żarcie potrzebujemy. Można zrobić sobie w sumie jakąś zbrojkę, bo imo te moje itemasy to jest gówno. I co? Robimy tak, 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 tak. I oczywiście jeszcze to. Szczęśliwy. Myk, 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 myk. I mamy zbrojkę. Więc chyba pójdę do kopalni. Akurat minie dzionek i mogę pogadać o jakichś głupotach swoich z życia. No co, ja już mówiłem na tym odcinku specjalowym, gdzie możecie mi pod nim zadawać pytania. Q&A-owym, <clears throat> że szkoła jest i mogę być odcinek, ale jak mi się zdarzy. Wydaje mi się, że w ten weekend aktualny próbuję nagrać jeszcze z czegoś, żeby mieć następny tydzień. Bo tak to potem może być jakiś problem z nagrywaniem odcinków. Nie chcę mi się tych bloków na razie zbierać, bo nie wydaje mi się, że są coś potrzebne. Mi przynajmniej na razie. Nie mamy żadnych pochodni, więc w sumie strollowałem. Co dalej? Czy jakieś będą nowe serie? Na przykład. Tego nie wiem. Oczywiście są rzeczy typu Minecraft Motor, znaczy Mini Motorways, Mini Metro, PC Gaming Simulator, który swoją drogą długo był. Kilka serii poznikało sobie, tako. Bo po prostu nie kończyłem ich. A jeśli wrzucę następną serię z innych gier, to albo są dwie rzeczy, które jak powiedziałem, Mini Metro, Mini Motorways, albo PC Gaming Simulator, czyli takie coś po prostu do rozluźnienia, no albo wiecie, jakieś minecraftowe serie, a jeśli inną grę, tak jak mówię, To tylko wtedy, jeśli uznajmy, że już ją nagrałem sobie, ja ją wam daję, nie? To znaczy, że jeśli ja rzucę odcinki z innej gry niż Minecraft, to albo wrzucam takie randomowe typu CS, czyli jak milimetry, pisiki, itp., czyli takie randomowe po prostu rzeczy, albo powiedziałem A? Nie wiem, <laughs> no to B, to wtedy będzie już ta seria, na przykład już skończona. Ja ją skończyłem nagrywać, a wy już nie będziecie się martwić o to, że na przykład oglądacie jakąś moją serię na moim kanale i nagle odcinki albo znikną, albo już nigdy ta seria nie zostanie dokończona. Jeśli będę wrzucał z czegoś, to no, musicie się trochę domyślać, ale jeśli to będzie jakaś single player gierka, to zazwyczaj seria to będzie taka, którą będę chciał skończyć. Co dalej? Co dalej, co dalej, co dalej? No co, z Minecraftowych wieści, czy jakieś serie fabularne, nie wiem, czy będę nagrywał, bo nie wiem, czy jest taka potrzeba. W sensie ja sobie piszę jakieś tam scenariusze, poprawiam je czasami 6000 razy, zmieniam koncepty, o których wolę po prostu nie mówić. Oczywiście to jest moja prywatna sprawa. No ale można powiedzieć, że dwie takie serie mam przygotowane, które czasami sobie zmieniam, bo po prostu dochodzi do mnie, że wtedy to był głupi pomysł i mam teraz lepszy. A tak to z serii fabularnych to coś jeszcze będzie, to nie wiem. Czy jakieś nagrywanie z innymi youtuberami, nie wiem jak to jest. Czasami oczywiście nagram coś z Maxem, czasami z jakimiś znajomymi. A czasami nie wiem. Może z kimś nowym kiedyś nagram, ale musiałem na początku z kimś nowym się ogarnąć. A ja średnio ludzi kojarzę tutaj na... Czy w sensie <laughs> jedynymi ludźmi, jak się trzymałem, pamiętam, to byli ludzie z Fabularcrafta. Bo byli to tacy ludzie, których po prostu już znałem. Bo można powiedzieć, że pracowałem z nimi, więc się nie bałem, na przykład, że ktoś mnie oskamuje. Zależy też od osoby, no ale mówię o tym, że no, trzeba pamiętać o tym, że każda osoba jest inna i nie wiesz, co zrobi. W ogóle strasznie tu ciemno, nie? Tam jest ta woda. Właśnie, bo ja bym poszedł się w ogóle kopać gdzieś na ich niskich, nie? No jesteśmy gdzieś na 36. To ja bym sobie tak schował i może po prostu chodźmy się kopać, a się dokopiemy Czy do 11? No to nie jest jeszcze to zmienione. Nie, bo to dopiero jak będą już góry w Minecrafcie, to ma być to zmienione, że im niżej, tym diamentów będzie więcej, nie? Na razie jest jeszcze ten. Mam te shadery, już od, nie wiem, chyba od ostatniego odcinka z teksturpackiem, chociaż mi to proponował, to wreszcie sobie to ogarnąłem. Po prostu, jeśli ktoś mi coś napisze w komentarzu, że coś mam zrobić, to zazwyczaj to robię. Chyba, jest to po prostu wbrew mnie. Uznajmy to. Chociaż takie techniczne sprawy to zazwyczaj zmieniam. Chyba że to jest jakieś bardziej już względy czyjeś. Ogólnie używam tych tekstur packów, które pokazywałem na odcinku. Nie używam tylko tych takich pełnych, które zmieniają całą grafikę, szatę graficzną. A przynajmniej na razie, bo nie znalazłem aż taki, który bym chciał ciągle używać. Są oczywiście wszystkie, które pokazywałem, to są takie, które mi się podobają prywatnie. Lecz albo wolałbym je używać 6 lat temu, lub używać bym ich tylko do serii fabularnych, bo moim zdaniem nie ma inaczej sensu używać ich. Sporo tu. Czy to jest? Z węgiel. Strasznie dziwnie to <laughs> wygląda na tym teksturpaku. Jeszcze te shadery strasznie te, no, dają to światło, nie? Co jeszcze? Minecraft dekoracje. Minecraft dekoracje będę nagrywał. Znaczy 10. odcinek jak nagram, to cała seria jakby w pewnym sensie można powiedzieć, że zakończy się i zacznie na nowo. Bo będę nagrywał albo w innym stylu, albo będę nagrywał na przykład jak zbudować daną lokację, na przykład jak zbudować coś tam w Minecraft, nie? Albo zacznę nagrywać też shorty, bo imo z tego można zrobić dobre wyświetlenia, wyświetlenia to zasięgi, ja i tak nie zarabiam, więc na przykład ktoś powiedzieć, że nagrywam coś dla wyświetleń, to nie ma sensu. Bo to mówienie dla wyświetleń to nagrywanie dla kasy, ja nie zarabiam, więc jakby koniec tu jest czyjegoś argumentu. Ja to lawę sobie w ogóle zablokował. Więc no, tak jak mówię, ja dla wyświetleń nie nagrywam, bo gdybym nagrywał dla wyświetleń, to ten kanał pewnie przestałby istnieć ile już lat temu, z dobre 3 lata temu, bo bym pewnie przestał, jak dołączyłem do Fabulcrafta, to było gdzieś chyba 2K18, jak dobrze kojarzę. Przez to zrobiłbym chyba nowy kanał, dlatego że wtedy było ileś tam powyżej 10 osób, to miał z bomby kilka osób, które możliwe, żeby coś chciały oglądać i nowych też widzów. Z tego kanału bym pewnie przerzucił ich na nowy.
Co jeszcze? No tak, jeśli ktoś myśli, że zakończę ten kanał, to nie wydaje mi się, że będę kończył ten kanał, a bardziej zaczynał nowy i najwyżej zmienił priorytet nagrywania. Na przykład, że na tym kanale by się pojawiały bardziej, uznajmy, że kiedyś zacznę streamować, to by się pojawiały tylko jakieś shoty z live'ów, nie? Kumacie, o co chodzi. Jakieś po prostu rzeczy z live'ów. O, diamenty mamy i chyba możemy nazwać ten odcinek znalazłem diamenty w Minecraft, czy coś w stylu. Ładnie się świecą. To weźmiemy sobie je. No i mamy Diamonds. I mamy 4 diamenty. Można się chyba wracać. Więc no co. Nazwę odcinka już mamy, ale jeszcze sobie pozbieramy kiedy indziej, więc czekajcie chwilkę, aż dojdę już na górę. Dochodzimy już do góry i mamy dzionek, tylko ciekawe, czy ten dzionek się kończy, czy zaczyna. Chyba zaczyna, bo słońce jeszcze nie widać. Tak, jest początek dzionka, to będzie można się ogarniać. Oj. No, robimy tak, robimy tak. Dzielimy to na pół jakoś tam na oko. I co? Robimy tak, tak. Ulala. Na razie nie mam zamiaru robić jakichś itemów chyba. Dobra, coś gdzieś będzie dochodzić. Tu, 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 tu. Następny nowy blok. Tu tak. Tu tak. I tu tak. Więc chyba mamy wszystkie... Nie, jeszcze emeraldów nie mamy na pewno. I to chyba tyle z takich złóż. Już trochę więcej znam języka polskiego, bo umiem wreszcie mówić. Strasznie powoli mi rosną. W ogóle, nie wiem, całe życie żyję w Minecrafcie, chociaż w pewnym sensie wiedziałem, taką ciekawostkę wam podam. Chociaż pewnie każdy w pewnym sensie wiedział o tym, jakby to powiedzieć. Bo pewnie zawsze czasami było tak, że każdy zna tą zasadę, że rzeczy rosną 5 jakby kratek od wody. Jakiś czas temu uświadomiłem sobie, że <laughs> pszenica nie musi mieć wody w Minecrafcie. Po prostu możesz ją gdzieś posadzić, ona urośnie po długim czasie, po prostu, ale urośnie. I to jest chyba tylko jeden taki przykład. Reszta musi mieć wodę. Każdy pewnie to jakoś kiedyś zauważył, tylko miał jakoś to w dupie, bo po prostu myślał, że w sensie <clears throat> pewnie wolniej mu rośnie, więc dawali wcześniej tam bliżej wodę. Więc swoją drogą i tak mi wszystko to strasznie powoli rośnie, ale po prostu taka ciekawostka, jeśli chciałby ktoś robić ogromne farmy, to rzeczy wam urosną, jeśli chcielibyście to wiedzieć, nie? Rzeczy wam urosną, tylko po bardzo długim czasie.
Śmiesznie, śmiesznie wyglądają te wszystkie liście z daleka. Dobra, przydałoby się zrobić ogólnie farmę owiec, więc jakby tu jest jedna owca, gdzie jest ta druga, bo tu była druga owca. Mam nadzieję, że to nic nie zżera mi. Tu jest druga owca, to co? Siemanu, siemanu, siemanu. Dacie radę tu wejść, bo nie kojarzę. Jedna weszła. Dobra. Mamy owce. I ma git. Mi się podoba. Dalej, co byśmy chcieli? Chcielibyśmy krowy i świnie. Pamiętam, że świnie tu łaziły. Gdzieś wcześniej tam są daleko. Tu jest jedna krowa. To przydałoby się ją przynajmniej ogarnąć. I gdzie są jakieś koleżanki tej krowy? Chodź. Tam są, to poczekaj. Idę po ziomków. Ładnie to wygląda tutaj wszystko, muszę powiedzieć. O, lis. Lisa dawno nie widziałem. Chodź, chodź, chodź. Dobrze, że w Minecrafcie nie jest zmyślone, że jak mam w ręku pszenicę, to ona może mi to zjeść. Bo jakie to byłoby irytujące. Gdybyś szedł z taką krową i nagle <laughs> wyjada ci to z łapy, nie? Bo jesteś za blisko na przykład. No to byłoby strasznie irytujące. Chociaż pewnie jest taki mod. Chociaż nie, może nie być takiego moda, ale może kiedyś ktoś coś takiego stworzy. Byłoby to śmieszne w sumie, że idziesz to i nawet nie wiesz o tym coś w tym modzie. Bo jest po prostu napisane mod rolniczy, nie? Dobra, dacie radę wejść tu. I mamy to. Siemenu. Dobra, tam była jedna świnia i trzeba jeszcze więcej świń. Pamiętam, że wcześniej tutaj go więcej łaziło, a pamiętam, że wilki nie atakują aż wszystkich zwierząt. W sensie świń chyba nie atakowały wilki. A on, zapomniałem, że przecież tych trzeba tego, na marchewy. Dobra, to zabijmy sobie tych. Te krowy. Dobra, mamy. To wszystko powybijać, nie? Tu jak fajny. Fajnie to wygląda strasznie. Nam się nie wczytuje teren. Strasznie ładne terenki tutaj mamy swoją drogą. Jak jeszcze raz to powtarzam. Co jeszcze chciałbym powiedzieć na kanale, o kanale, o kanale. Pamiętam, że na mini Motorway się strasznie dużo gadałem. I nie wiem, czy tu chcę o czymś więcej gadać, bo w sensie prawie całą farmę mamy. Mamy diamenty.
I co? Nagram ten nazwę to chyba odcinek po prostu mam diamenty. Jeśli jeszcze, no dopiero teraz zdobyłem diamenty, więc pewnie jeszcze nie mam odcinku z tego sezonu survivalu, że zdobyłem diamenty. A następnym odcinku co? Zrobimy farmę, może sobie zrobimy jakichś innych jeszcze zwierząt, tylko musielibyśmy marchewkę ogarnąć, to musiałbym kiedyś pójść na podróż. Albo na przykład ogarniemy jakieś achievementy, bo chciałem zrobić chyba wszystko, jak dobrze kojarzę, w tej serii. Wszystko, co się da, nie? Więc <clears throat> no co? Wydaje mi się, że możemy zakończyć tak ten odcinek. Zdejmę hełm, żeby było tak milej. I co? Wydaje mi się, że możemy zakończyć ten tak odcinek. Widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. No i co? Nie.
And now, folks, it's time to say goodnight. We sincerely appreciate your patronage and hope we've succeeded in bringing you an enjoyable evening of entertainment. Please drive home carefully and come back again soon. Good night.